Jeszcze się wtrącę, jakbyście mogli się trochę obrócić, żeby wszystkim twarze było widać. Muszę... Na sekundkę tak. Hugo, weź ręce, bo tam nie sięga tego pana podejrzanego. Broń też wyciągnijcie na chwilę.
Wyciągnijmy broń, chłopaki, pokażmy.
Ta, wyciągnijcie na chwilkę tylko.
Mi w aucie zostało. Auto odhalowane.
Pokażcie sprzęty.
Dobra.
Filmujemy teraz chuja.
Narkotyki jak ktoś ma, to też na wierzchu.
Momencie.
Dobra, Piotrek, posuń się, bo tam kolegę z tyłu zasłaniasz ducha.
Czekaj, czekaj, już tak stanę, kucnę sobie, kucnę sobie.
Dobra, dobra, dobra. O, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
O, my kucniemy z przodu, dokładnie.
No, no.
Robimy zdjęcie klasowe.
Kuj to chyba... Kuj na ławeczkę tam stoi z tyłu. Dobra, uwaga, wszyscy mówią. Hugo za zero!
Hugo za zero!
Za zero.
Pyk, poszło!
Gdzie poszło?
Pięknie.
Na policję?
Do psikeli.
Ty spierdala!